Cześć, witajcie, z tej strony Czesław. Chciałbym wam dzisiaj przedstawić grę Kopanito All-Star Soccer. Jest to polska produkcja poznańskiego studia Merix Games. Nad grą aktualnie pracuje trzyosobowa ekipa. Mam nadzieję, że trzyosobowa, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie proszę w komentarzach, ewentualnie jeżeli któryś z twórców ogląda tenże materiał, to proszę, drogi twórco, powiedz, ile osób aktualnie pracuje nad grą, bowiem ten tytuł jest dalej w fazie alfa, w early accessie, na Steamie, więc wszystko to, co tutaj powiem w tym materiale, może ulec zmianie nawet w najbliższym patchu. Wracając do samej produkcji, Kopanito All Star Soccer jest to swego rodzaju karykatura piłki nożnej, cechująca się dużą dynamiką, brakiem zasad typu spalony, karne i tak dalej. Mamy tutaj także super umiejętności, które mogą używać nasi piłkarze. Jeżeli graliście w Sensible World of Soccer, to wiecie, o co chodzi, bowiem Kopanito All Star Soccer jest to swego rodzaju duchowy spadkobierca tejże produkcji. Może troszeczkę nad wyrost powiedziane, ale te gry są bardzo do siebie podobne. Wracając do samej gry, do podstawowych informacji, twórcy zapowiedzieli, że będzie do dyspozycji 113 reprezentacji. Pamiętajcie, cały czas mówię będzie, bowiem to są zapowiedzi. Nie wszystko w tej grze jeszcze jest wprowadzone, ale miejmy nadzieję oczywiście, że te wszystkie rzeczy znajdą się w produkcji. Sześcioosobowe drużyny, 5 piłkarzy plus bramkarz, 16 różnych mistrzostw do dyspozycji. Takie mistrzostwa, nie wiem, jak Puchar Oceanii, Puchar Europy, Mistrzostwa Świata, wiecie, takie podstawowe rzeczy. Cóż, różnice między tą produkcją, a chociażby FIFA czy Pro Evolution Soccer widzicie chyba na materiale, prawda? Nie ma fauli, nie ma spalonych, co tu jeszcze można powiedzieć? Super umiejętności, to wszystko jest jak najbardziej na plus, gra jest całkiem sympatyczna, ale niestety nie wyrzeka się kilku wad, które mam nadzieję twórcy wezmą sobie do serca i je poprawią. Po pierwsze, można grać tylko solo lub po lokalnym multi. Jak na razie brak informacji na temat multiplayera po sieci. Błąd. Błąd z tego względu, że tak, solo gra się nudno. Lokalne multi, owszem, jeżeli macie znajomych, którzy do was często wpadają, brata, siostrę, mamę, tatę, ktokolwiek, kto mógłby z wami zagrać, fajnie jest posiedzieć, fajnie dać tej drugiej osobie pada, Pograjcie razem, jest naprawdę kupa śmiechu, szczególnie na imprezie, <laughs> jeszcze jak jest zakrapiana alkoholem. Przetestowałem, polecam. Jeżeli szukacie produkcji, którą możecie pokazać znajomym podczas jakiejś imprezy, tak, jak najbardziej Kopanito jest tą grą. Ale ja jestem graczem, który uwielbia grać po sieci. Tego trybu nie ma, prawdopodobnie nie będzie, ale powiedzmy sobie tak. Don't Starve też nie miało mieć trybu multi po sieci, a jednak się doczekało, więc miejmy nadzieję, że tutaj głosy fanów, głosy osób grających w Kopanito w przyszłości, bo na razie jest to mała społeczność, wymuszą na twórcach wprowadzenie czegoś takiego. Rankingi jakieś, ligi, turnieje, jak najbardziej jestem za. Więc to jest właśnie jeden z minusów. Drugim z minusów na pewno jest, jak na razie oczywiście, brak trudniejszego poziomu trudności. Trudniejszy poziom trudności, pięknie, masło maślane. W każdym razie mamy do dyspozycji tylko łatwy poziom trudności. Owszem, pierwsze dwa mecze są wyzwaniem, uczymy się nowej mechaniki, osoby przyzwyczajone do Pro Evolution Soccer czy FIFA będą miały na początku problemy, ale im dalej trzeci, czwarty, piąty mecz, coraz lepiej nam idzie i już po piątym, już w sumie w czwartym meczu dwucyfrowa przewaga nad przeciwnikiem. No, powiem wam szczerze, spędziłem 2 godziny grając solo i już mi się nudzi. Mam nadzieję, że wprowadzając wyższe poziomy trudności, gra zyska na tym, zyska na wyzwaniu, bowiem, tak jak powiedziałem, najłatwiejszy poziom trudności ssie. I powiem wam, moi drodzy, szczerze, że to są dwa... A nie, jeszcze jeden mam minus. Twórcy się chwalą tym, że każdy zawodnik posiada indywidualne statystyki. Przynajmniej tak wyczytałem w sieci, nie rozmawiałem na ten temat z twórcami. I powiem wam tak, gówno prawda, tak nie jest. Nie jest tak, wszyscy piłkarze, przynajmniej na razie, tak jak mówię, jest to cały czas early access, prawdopodobnie, jeżeli o tym twórcy oczywiście mówili, to prawdopodobnie ten aspekt w grze się znajdzie, ale ja po prostu wyczytałem, że on już jest, ale go nie ma. Więc ja się mogę mylić, mówiąc to, że tego aspektu nie ma, jeszcze twórcy go nie wprowadzili, ale tak jak mówiłem, wyczytałem w sieci, że to już jest w grze, a tego nie ma. Więc tak naprawdę to są trzy jedyne minusy tejże produkcji, a plusów jest naprawdę sporo, bo gra Wciąga? Nie, nie wciąga, przynajmniej jak na razie nie wciąga, ale jest świetna do zabawy ze znajomymi. Daje dużo satysfakcji, dużo radości. I teraz pytanie, czy warto tęże produkcję kupić? Na dzień dzisiejszy nie. Nie z tego względu, że ma dość mało zawartości nam do zaoferowania. Jest jak na razie zbyt, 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 zbyt mało rozbudowana. Zbyt mało rozbudowana. Jeżeli powiem tak, warto śledzić, warto dać szansę tej produkcji za jakiś czas, ale nie na dzień dzisiejszy. A dlaczego warto? Tak jak mówiłem, jeżeli was zachęciłem tym, a jeżeli was nie zachęciłem, to zachęcić was może to, że gra już w tym momencie zdobyła dwie nagrody. Zdobyła, już nie pamiętam dokładnie jaką nagrodę, ale na Pixel Heaven 2015, bodajże Grand Prix, nie pamiętam, Grand Prix, nie wiem. W każdym bądź razie na pewno jakąś nagrodę zdobyła i została rewelacją, czarnym koniem Poznań Game Arena 2015, więc wersja 0.2.0 już staje się rewelacją targów. I powiem wam szczerze, przetestowałem na PGA i tak samo byłem w niebo wzięty tą produkcją, ale oczywiście grając kimś innym, a nie samemu, więc miejcie to na uwadze, że tryb solo jak na razie odpada. Grę możecie kupić tylko wyłącznie dla trybu multi, lokalnego multi, więc jeżeli robicie często zakrapiane imprezy, to jak najbardziej ten tytuł wam polecam, a jeżeli nie, to polecam, ale śledzić jak najbardziej, bo 10 euro to jest jeszcze troszeczkę za dużo, ale możecie grę też sami przetestować, na Steamie jest dostępne demo, więc cóż, to by było chyba na tyle. Ja się będę z wami żegnał, do usłyszenia w następnych materiałach. Na razie!